Kontynuując naszą rozmowę, zapraszamy Was, tak jak do tej pory, do wzięcia udziału w tej rozmowie jako wolni słuchacze. Rozmawialiśmy o śmierci. Coś, co przeraża niektórych ludzi, coś, z czym wielu już się zgodziło, że to jest zwykły proces, który należy do życia, jak długo żyjemy w ludzkich lub innych ciałach. To by było to, dokąd doszliśmy w naszej rozmowie, że nadchodzi czas, a my zmieniamy się, z nami zmienia się czas i z nami wokół nas zmienia się świat. Śmierć będzie widziana, śmierć ciała oczywiście, będzie już traktowana jako zjawisko naturalne, neutralne, niezagrażające naszemu życiu ani nam, ponieważ nawet dla ciała fizycznego śmierć nie zagraża. Śmierć jest w gruncie rzeczy przejściem z jednego wymiaru w następny. Najlepiej, jeżeli wracamy w ten sposób z powrotem tam, skąd przybyliśmy, do wiecznej ojczyzny.
My jesteśmy zaprogramowani przez religię na kult śmierci. Co prawda mówi się nam o jakimś niebie, o jakimś zmartwychwstaniu, ale tak naprawdę kultywuje się cmentarze i groby, na które się chodzi regularnie i opłakuje się ciała, które i tak podlegają prawu
Rozkładu
rozkładu, tak jak i cała materia. Kiedyś nie było materii i kiedyś tej materii znowu nie będzie.
nie będzie.
A my powinniśmy śmierć traktować jako swego rodzaju drzwi, jako portal do wiecznego życia, takiego prawdziwego, a nie takiego udawanego przez kapłanów, którzy uczestniczą jako przewodnicy niby duchowi w trakcie pochówku i nie tylko.
Żeby zaakceptować ten model myślenia, potrzebne jest zrozumienie i odczucie tego, że my nie jesteśmy ludźmi, w których my tymczasowo żyjemy, my jako istoty duchowe, jako tak zwane dusze, to nie jesteśmy my, te ciała. My żyjemy w tych ciałach, więc ciało, które kiedyś się rozłoży w rezultacie naturalnego procesu, nie jest niczym złym, czymś, co nam zagraża. Słuchajcie, to jest bardzo ważna rzecz. Przeważnie demoniczne istoty, które zarządzały tym światem i nadal jeszcze stawiają opór troszkę Na koniec, szantażują nas zawsze w ten sposób. Jeżeli nie będziecie posłuszni, to zabijemy ciebie i twoją rodzinę i my ze strachu, żeby nas nie zabito i naszych rodzin, zgadzamy się na wszystko, na współpracę, na uległość, na utratę niepodległości. Tymczasem nic nam nie grozi, bo o tym już 2000 lat temu uczył Chrystus. Każdy włos na waszych głowach jest policzony, nie bójcie się nikogo ani niczego. No, więc to są dobre wieści. Nie ma śmierci dla nas.
No jeżeli my za życia tutaj na ziemi nie utożsamiamy się sami ze sobą, czyli z tą wewnętrzną energią, która ożywia to ciało od wewnątrz, to my tak naprawdę jesteśmy martwi. Jeżeli my tylko utożsamiamy się z naszym naziemnym skafandrem, to tak samo jakbyśmy się utożsamiali ze swetrem, który się nakłada na ciało.
No na przykład
My musimy się nauczyć żyć za życia tutaj na ziemi.
właśnie w Tybecie mawiano: naucz się umierać, abyś umiał potem żyć. Chrystus pokazał nam, że pozwolił powiesić swoje ciało na wieszaku i poszedł dalej, wrócił z powrotem do Ojca do domu. Po drodze jeszcze wskoczył do tak zwanego piekła, powiedział satanie, to jest koniec tego szantażu z tą śmiercią i śmierć już nie istnieje. Istnieje tylko dla tych, którzy nadal straszą śmiercią i którzy wierzą i boją się. Ostatnio widzieliśmy, jak świat się podzielił na tych, którzy się przestraszyli i drżali o życie, drżeli o swoje doczesne życie, które jest powolnym procesem umierania i przygotowywania się do życia w innym wymiarze. To jest nowy model myślenia dla co po niektórych, ale dla tych, którzy już to czują i to wiedzą, to dobrze, że jeszcze ktoś tak myśli jak my, prawda?
No, bo to jest to, że jest potem ta iluzja też, że można kogoś zabić, można kogoś zaszantażować, że ja cię zabiję i zrób to i tamto. Można kogoś naszczuć jeden naród na drugiego, żeby jeden mordował drugiego, żeby przejmować terytorium, ale jeżeli my <clears throat> dojdziemy do tej świadomości, że my jesteśmy życiem wiecznym wewnątrz tego ciała, a nie tylko tam ciałem, to nam nie będzie zależało na tym.
I wtedy ciemność nie panuje nad nami,
I to nie będzie naszą słabością.
bo to będzie naszą siłą.
I nie będzie naszym obciążeniem do następnego życia, że myśmy pozbawili kogoś bezmyślnie życia.
Otóż to, a w ten sposób będziemy mieli wroga.
Bo byliśmy żołnierzami, bo byliśmy złodziejami, bo byliśmy mordercami, tak?
I wtedy już nie ma alibi, ja wykonywałem tylko rozkazy. Bo w każdej chwili byłem wolny i mogłem powiedzieć, tego rozkazu nie wykonam.
To też dojdziemy do tej świadomości, żeby życie celebrować na każdym kroku, bo nie tylko człowiek jest tym życiem, bo to jest kwiatek, który rośnie na grządce, bo to jest drzewo, które wyrosło w lesie, bo to jest wiewiórka, która skacze po gałęzi drzewa, bo to jest dzięcioł, który stuka w korę drzewa.
I te dźwięki, które wydają te formy życia, żyjąc, są zawsze dla nas, nie tylko dla człowieka, dla nas, dla dusz, uzdrawiające. To są dźwięki, które mamy słyszeć, one nas uzdrawiają. Dźwięki, których nie powinniśmy słyszeć i nie słyszymy ich, prowadzą do symptomu, który się nazywa dzisiaj, jest bardzo popularny, szumem usznym. Ludzie mają szumy uszne, tak zwany tinnitus auris, bo to są dźwięki tak niskie, tak mikrofalowe, że niszczą bębenek uszny, niszczą część mózgu i są dla nas wręcz wrogie i chorobotwórcze. My mamy słyszeć, jak płynie potok, mamy słyszeć, jak kwiatki rosną. Wiecie o tym, że są ludzie, że słyszą, jak kwiatki rosną? To, że my nie słyszymy tego, to nie znaczy, że nie ma pośród nas ludzi, że nie żyli pośród nas ludzie, którzy słyszą nawet, co kwiatek do nich mówi, z formą, kolorem. Ja nie mówię o sobie w tej chwili, ale wiem, że tacy ludzie byli, tacy są i znano takich ludzi. Nigdy nie byliśmy sami na ziemi, zawsze pośród nas byli ludzie, że przypominali nam o tym, co straciliśmy, co nam Bóg dał na drogę, kiedy zeszliśmy na ziemię. I to możemy odzyskać, przestając myśleć o śmierci jako o końcu życia, bo życie jest jedno i jest nieskończone.
Tak, i to nam też ułatwi to, że nie będzie tej rozpaczy i tego przywiązywania się do ciała, że ja nie puszczę tego dziecka, które już nie oddycha, że ja nie puszczę tej matki, tego ojca, swojego męża, swojej żony, obojętnie kogo, bo ja wiem, że on jest dalej, żyje, tylko już nie w tym ciele.
Żałoby. Wiesz,
Jest wolnym duchem, który może pójść dalej się rozwijać.
właśnie w tym kontekście warto jeszcze jedną rzecz dodać, że opłakiwanie tak zwanych zmarłych jest negatywnym nastawieniem do życia. To nie jest dobra transmisja, ponieważ żałoba jest czymś, co obciąża te dusze, które właśnie odeszły. Widzą, och, żyjemy dalej, jak cudownie. Tymczasem zaczyna im być smutno, bo przeze mnie, że ja odeszłem, teraz ludzie cierpią, ludzie płacą, opłaczą, opłakują mnie. Nie należy ściągać tych dusz z powrotem. One są szczęśliwe, że odeszły. Ja bym tu dodał jeszcze jedną rzecz.
Tak.
Wiesz, zabijanie ludzi, masowe ludobójstwo, zabijanie ludzi, prawda, prowadzi nas do pewnego wniosku. No, ale pozabijano miliony osób i były, powiedzmy, powodzie i ludzie umierali, były wojny, umierali, inkwizycja wymordowała masę osób i tak mówiąc o inkwizycji, prawda, jest tyle pomników na ziemi, różnych wodzów, przeważnie wsadzają ich na koniku z szabelką i to byli ci bohaterowie tego świata, którzy pozabijali tysiące innych bliźnich.
No tak, bo kult śmierci, kult oprawców to jasno pokazuje przecież.
Ale no więc tu jest miejsce jeszcze,
Zacznijmy w końcu kultywować życie.
o to chodzi. Więc ja bym tu na koniec jeszcze zadał pytanie, na koniec tej rozmowy. Dlaczego do tej pory nie postawiono pomnika ofiarom inkwizycji, które odeszły z ciał, ale żyją i niektóre z nich żyją bardzo dobrze, bo już wracają do domu lub wróciły nawet tam, skąd przybyły, a niektóre nie mogą tego wybaczyć i widzę nad Watykanem czarne chmury. Pomyślcie o tym wszystkim i myślę tym razem o
Jest jeszcze jedno pytanie, czy my w ogóle potrzebujemy jakichkolwiek pomników, czy my potrzebujemy tej prawdziwej świadomości wiecznego życia?
pomników, że oni żyją, nasi bracia i siostry, tak jak my, że my wszyscy żyjemy.
Że my żyjemy i jesteśmy tylko użytkownikami tych ciał, a nie samymi ciałami.
Właśnie, to jest to. I jako dwie formy życia żegnamy się z wami, ale w duchu pożegnać się nie można, więc do zobaczenia następnym razem i do usłyszenia.
Do usłyszenia.